Otóż to. No ale wiesz, no to też jest coś na takiej zasadzie, że no
Oh man, I ain't never been this cold.
po co myśleć negatywnie, nie?
Hey guys.
Od razu.
Ellis, do not look like you are having fun.
Look at you, Nick. You do have a heart. A heart of gold.
Look at you. What are we waiting for? Let's go.
No jak dla mnie to jest po prostu odpowiednie nastawienie siebie samego. Nie wiem, ja chyba po prostu już kurwa tyle zawodów w swoim życiu przejąłem, że sam wewnętrznie się nastawiam od początku na to, że a może akurat będzie fajnie. Żeby nie myśleć, że będzie źle. Bartek, aptekę sobie weź. Ale ten drugi. Ty jesteś Bartuś.
Reload.
To do niego będę od teraz mówić tylko Bartłomieju. <laughs> Tak mega oficjalnie. Ale do tego drugiego.
Reload. I'm a reload.
Jezus, coś pięknie, jak ja normalnie gubię klasy w tej grze.
Smoker!
Streamowali, nie?
Reloading.
No, szczerze wam powiem, że mojemu streamowi niedaleko do pokazu slajdów. <laughs>
Reload.
Ja myślałem, że wymiana pasty będzie rozwiązaniem całego problemu. Ale jeszcze się myliłem. No to jest to właśnie, wiesz? To jest to. To już niestety kończą się chyba lata świetności.
Watch out.
Totalnie.
Charger.
O kurwa, tank już. Może być szampańsko.
Charger!
Weapons over here.
Ty tu jest normalnie. O kurwa. Ty dobra.